Zaczął sypać śnieg. Cześć chłopaki. Cześć.
Dzień dobry.
Hejo. Z Zaczął śnieg padać.
A w jakiej sprawie? No? No.
Śnieg zaczął padać.
To jest opad. <laughs> A komu opad? <laughs> Wiesz, że ta diablica nie wzięła?
Nie?
Ołówek?
Nie?
Nie. Mówi tak o. Nie chcę. A później mówi, e chłopaki, to przynieście mi ze trzy, nie? To ja przyniosłem pięć. A on jak patrzy, patrzy. Nie, jednak nie chcę. Już powstrzymałem się ostatnimi słowami, nie? Nie chciałem nic powiedzieć, ale ojciec dobrze powiedział. Następnym razem powiedz jej, nie chcę bluzgać, nie? Zobaczcie, ludzie co bezdomni jedzą.
Boczysko.
Chawaninka. Ty za pójdę, no nie powiem tak o, chcesz? To możesz sobie poobgryzać.
A Łukaszek śpi, widzę.
Nie, Łukaszek siedzi. Nygus jeden.
Nie, i... Ja tu Łukaszek jest wyspany, także...
Synek, jeszcze kanapkę? Coś jest?
Także nie pytaj ty.
A? Zapraszam.
W ogóle wiesz z kim? Papo, wiesz z kim siedziałem pod celą?
No.
Cicho, jak się trzyma.
Pod celą wiesz z kim siedziałem?
No.
Z Kajmanem.
Co ty gadasz?
Hmm.
Też go zawieźli?
Ty, ja tak leżę, leżę tam na izbie. Patrzę, furta pęka. Patrzę, Kajman, ty.
Aha.
I wiesz jak to Kajman, nie? Tego swojego kaczora, nie?
Dobrze, że Pawełek nie dołączył jeszcze.
Mówi, mówi, mówi do mnie tak, mówi. O, mówi Uki, jak ja cię dawno nie widziałem. Ty człowiek o północy nie spałem.
Aha.
Jak zaczął nawijać, mówię, Kajman, ty tu mówię, przyszłeś się wyspać i wytrzeźwieć, czy nawijać? A on mówi,
No, klikają.
wiesz, mówi, nie, bo ja dawno cię nie widziałem, ja muszę się wygadać, tego, tego, tego. Mówię, ja człowieku, mówię, no nie. Mówię, to już mam posłane, nie?
A na izbie ile?
Nie wiem. Zaraz ci powiem. Zaraz ci powiem, ile jest za izbę.
Pięćset.
Bo ja mam tu kwitek.
Pięćset tam jest.
Nie wiem, gdzie miał ten kwitek.
Musisz mieć pięćset pewno.
Nie no, ostatnio było czterysta siedemdziesiąt.
Czy dobry?
Ale dzisiaj cieplej.
Mhm.
Tak.
No. No, w bokserach ciepło. <laughs>
Ty
I mu pożyczysz za chuja, nie mnie. No nie i chuj, będzie musiał iść do ciebie. Za wczorajszą akcją. No wystarczyło przyjść powiedzieć. Widział mnie. Przecież byłeś sam przy tym byłeś, jak mnie widział. Mógł się odezwać.
Mhm.
On jeszcze mówi, miałem dla ciebie pieniądze. Mówię, przecież widziałeś mnie, czemu nie oddałeś? Czemu nie przyszedłeś do auta? Oj tam, oj tam.
Nie wiedziałem, że ta sytuacja.
No, no nie wiedziałeś, a jak się potoczyła?
Co, Łukaszek, znalazłeś?
Widzisz?
A, znalazłem.
Tak, zaraz ci powiem.
Dobra.
Teraz przyjdzie kurwa niedziela, będziesz kurwa zdychał, a ja ci na pewno nie dam.
Zaraz ci powiem. Dobrze.
Wystarczyło tylko przyjść powiedzieć.
Dobrze, że ja nie mam z ojcem problemu. Już ci mówię.
pięćset.
cztery pięć trzy.
Ile?
cztery pięć trzy.
czterysta?
Tak.
pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt trzy.
To co to jest, kurwa, staniało?
No wspaniale.
No masz, no normalnie zobacz sobie. czterysta pięćdziesiąt trzy.
To synek, a nie proponowali ci, żeby to na odróbek wziąć?
Mhm.
Tak, oni ci zaproponują, ty.
No bo mi proponował, że mogę to zrobić.
No co ty?
Ja mówię, no, no, no.
czterysta pięćdziesiąt trzy złote.
To to w górnie po południu, nie?
D drogi hotel.
To?
Drogi hotel.
No.
No, no, najdroższy hotel w Szczecinie, ty.
No.
No ale masz całą kurwa opiekę medyczną.
No tak, no, no, no to, to jest tylko ten plus, nie? Że masz, wiesz, stałą opiekę medyczną.
Posiłek gorący.
Gdzie? Na izbie nie ma.
No to ja żartuję.
Ptaszki.
Na izbie nie ma.
Ale jest napisane, ile miałeś wydychanym?
Tak.
Aha. Ile?
dwa zero cztery.
No to z dwóch dni.
Nie, bo to kumulacja, wiesz o co chodzi.
No to dlatego mówię, z dwóch dni.
No.
Nie, bo on się zdziwił, mówi tak. Mówi, mówi do mnie tak, mówi, ty, mówi.
Jaki z dwóch dni? Z całego miesiąca.
Weź tu, mówi, dmuchnij jeszcze raz. Dmuchnąłem drugi raz, mówi, no dwa zero cztery. Mówi, to jak ty to robisz? Mówi, mówi, normalnie trzeźwy jesteś ty. Ja mówię, panie, bo to jest kumulacja. Codziennie, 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 wiesz o co chodzi.
Lotto.
On mówi, no przecież to jak przyprowadzali ludzi po dwa zero, to nie ledwo szli, ty.
Cumulation.
A ja normalnie sobie śmiałem ty, tego wszystkiego, wiesz o co chodzi. Tego. Mówi, panie, nie, no nie, no nie. O, tu mam gazetkę swoją do czytania.
To dzisiaj każdy spał w innym miejscu.
Tak.
Tak. Jakby nie patrzył.
Jakby patrzeć nie.
Co?
Jakby patrzeć nie.
Ja się załapałem akurat na hotel. Najdroższy w Szczecinie.
No.
No ja byłem na P K P.
Nie no, zobacz. Poszedłbym na hotel. Nawet, nawet do Słowianina. Ja tam płaciłem za nockę dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie? osiemdziesiąt złotych. Za nockę. Miałeś wszystko. Telewizor, miałeś prysznic, wszystko wiesz o co chodzi, nie?
Mhm.
Tego. A teraz zobacz, tutaj idziesz, nie? Masz czterysta osiemdziesiąt. I nie masz tak ani telewizora. Nie no, prysznic jest, bo, bo, bo prysznic to ci przysługuje, nie? Wiesz. Ale no, człowieku, nic, no nic, no nic. Co, ewentualnie możesz poprosić o wodę.
Mhm.
To ci przyniesie w takim kubku wodę i tyle. To nawet, nawet cię do kibla nie wypuszczą. Rozumiesz? Do kibla cię nie wypuszczą. Bo masz normalnie wiaderko na celi, wiaderko na, na celi i do wiaderka tej, na celi.
Wiadro, no i szef wiadro.
Czaisz? Bo mu się nie chce chodzić, żeby cię wypuszczać do kibla.
Aha.
Dlatego ci wiaderko podstawią i
A.
do wiaderka, wiesz.
Ale,
Ty, to niech biznes zamontują, nie?
ale to śmierdzi.
Co, biznes?
Nie, tak jak weźmiesz do wiaderka.
Wiaderko, no. A to tak biznes zamontują.
Widzę, tylko ja nie wiesz do podmywania się, kurwa, bo
A ty co, Piotrek, do której jedziesz do tego?
siedemnasta trzydzieści cztery.
Aha.
Ja jeszcze muszę Jurkowi kupić pomidory i olej.
Zapakowy.
Wyrusza ktoś z tobą?
Jak? No ja.
Tu mają jeszcze dwie szlampy, chłopaki to kurwa...
No właśnie.
To ja synek, po maluchu.
To są dwie szlampy, to będzie ciężko.
Ten od razu już po maluchu, po maluchu.
Będzie ciężko, raczej sam pojadę.
Ty, synek, żebym ci...
Tam jest ten, Paco, do ciebie bluza.
Gdzie?
W tej siatce tam, gdzie są butelki.
To...
Mhm. Dobra.
Jest dla
Na, na wierzchu.
O, ja mam dla ciebie spodnie.
ciebie bluza.
To jak byłem u Jurka, to wziąłem od niego klucze od piwnicy.
Masz pijaku.
A tu jest jedna leci, druga otwarta, widzę.
Nie, tam jest Coca-Cola.
Aha. <laughs> Coca-Cola w fajerancie.
Przecież ja tak. Ja ci mówię, ty, ja wychodzę. Ja wychodzę z izby, nie?
Ale kurwa zimna.
A na początku, jak mnie, jak mnie, wiesz, wypuszczali, nie? Mówię, panie, no. Mówię, słuchaj, ja mam padaczkę alkoholową. On mówi, no to chodź, dostaniesz tabletki. Dał mi dwie tabletki
Mhm.
na padaczkę. Mówi, tylko jak pan dostaniesz te, te tabletki, nawet te się nie pasz, nie waż, panie, pić alkoholu, nie? A ja tak, pierwsze co, wyszłem z izby, idę pod górkę, jestem przy żabce. Z izby. Tyle siuśki, ty. Pięćdziesiątka, no.
Mhm.
Pyk. Po drodze se puszki pozbierałem, nie? Z izby, nie? Do łokietka, nie? Zarobiłem dwanaście złotych, nie? Zarobiłem dwanaście złotych. To tak. Od razu idę po beczkowe.
No to masz się znalazła.
Beczkowe. Siódemeczka, nie? No wiesz.
To co, z izby ci dali te drobniaki? Co miałeś?
Nie, ja sobie zarobiłem po drodze.
A to już?
No a ja.
sto metrów. No z dwieście. No.
I wiesz.
Oj, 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 oj.
Już siódemeczkę sobie, nie? Pyk. Mówię, dobra, mam dziewiątkę. Mówię, dziewięć złotych mi zostało. Mówię, idę do samochodu zobaczyć, czy są chłopaki. Patrzę, jest tylko Piotrek. Nie? Ojciec. Mówię, dobra. Ojciec, bo ja mam dziewięć złotych, tego, tego. No to ojciec mówi, to dawaj idziemy na rewiry. To jeszcze z ojcem tam chyba z dwa i pół kilo puszek żeśmy nazbierali. Nie?
No i ojciec ma czterdzieści butelek, ty.
No.
Gdzie czterdzieści butelek?
No czterdzieści butelek ma.
Tutaj?
No a gdzie?
Kurwa, to tylko Auchan.
No to ja by
Ty byś pojechał, Darek, co?
No jak nie? Ojciec, zabierzesz mnie z sobą?
W żadnym wypadku.
<laughs>
No Darek, pojedziesz?
Auchanie. Jak żeśmy wracali. <coughs> Koniec tematu.
Dobra, dobra, ty. Weź się uspokój teraz.
Kurwa, ja ci powiedziałem, synek, ja dostanę kurwa zawału przez ciebie.
Dobra.
Chcieliśmy pozdrowić pana Bodzia i Roberta.
O, no właśnie byli, a byli po nowym roku?
I Rafała. Nie, nie, nie byli.
Mhm.
Bardzo dobrzy chłopacy.
Bogdan i Rafał, a nie Robert.
Bogdan i Rafał.
No.
To my! Z tego samochodu koło Bodzia.
Oni będą wiedzieć, o co chodzi.
Tak.
A ja pozdrowię, wiesz kogo? Agatę.
Krysti?
Pozdrowienia dla Agatki. Miałaś nas odwiedzić, no nie doszłaś, ale w porządku.
Aha.
Ale i tak pozdrowionka, dużo zdrówka i słonka. Do opieki!
Słuchaj, nie nakręcasz.
Mhm.
Nie.
Słucham?
Coś ty jeszcze tutaj nazbierał.
A nie, to pani przyniosła, czarna taka worek.
No.
To taka pani przyniosła.
Pa, pani przyniosła ciuchy, nie?
Mhm.
Samochód wzięła tam pod Bodziem, zaparkowała i przyniosła jakieś ciuchy.
A tu przyszedł klient i mówi tak o. Coś panu potrzeba?
Ale jaki klient?
No taki jakiś klient, nie?
Aha.
Coś panu potrzeba? Ja mówię, no jakieś tam ciuchy, tu tego, nie? Jedzenie. Nie ma pan papieroska? Nie, nie palę, nie?
Mhm.
O pieniądze się nie pytałem, bo mi było głupio. No.
I co tak pięknie w popołudniowy dzień będziesz robił jeszcze, Darek? Ty.
Nie wiem, nic nie planuję. Dzisiaj planowałem, żeby jechać do tatusia na cmentarz i mamusi. Jak coś mi
Że jeszcze możliwe, że...
pyknie, to jeszcze może pojadę. Ale niedługo będzie się ściemniać, nie? A oni bramy zamykają. Ale cieszę się, że jednak zawziąłem się i pojechałem. No. Jestem dumny z siebie. A z czego to być dumny? Ojciec tam... A dobra, koniec tematu.
To nie lepiej ci w niedzielę iść? Z rańca? Za dnia?
Nie wiem. Pakuś nic nie planuje. To jest najlepsze tak, że ty siedzisz, siedzisz nagle tak o, dostaniesz takiego strzała.
No bo po, o, po nocach.
Jadę i ja, już. Co to było?
Nie. Łukasz.
Synek, pioruny walą?
Co? Przecież chyba chory jesteś.
Co to było? Ja nie słyszałem.
O, chyba tatuś się odezwał. <laughs> Tatuś się odezwał w moich myślach. Ty cholerny pijaku jeden ty. Pijaku zboczeńcu? Nie. Złodzieju pijaku zboczeńcu. Jeb tłuczkiem w łeb. <laughs> Przepraszam, tłuczkiem w głowę.
No.
Za te idiot.
No dobra, ale dlaczego, ale dlaczego zboczeńcu ty?
Kolejny, kolejny dzień, kolejny wieczór.
Ja rozumiem złodzieju. Złodzieju to rozumiem, nie?
Ty ja sam miałem palić?
Ty łamałeś przecież.
A! O, już nie wiem.
Za dużo masełka.
Nie.
<laughs>
Bo już się zamyśliłem tam.
Już się zaczyna, a tu jeszcze dwie szlampy.
No. Ja wypiłem dwie szlampy, to chyba na czworaka,
Nie, całe dwie.
Jak dwie całe dwie? A podzieliliście tą drugą?
na czworaka.
Nie, no ja mam tą jedną.
No.
Tą jedną moją.
To co już kupiłeś wcześniej.
No.
Jedna jest cała, on ma jedną całą.
A.
Co?
No ty masz jedną całą szlampę.
No wypiliśmy z synkiem.
Tutaj jest...
Synek.
No.
Wypiliśmy, nie?
A to co, co miałeś palinę?
No.
To wypiliśmy.
No.
To właśnie to mi jeszcze tam pod paka bluzą jest jeszcze jedna.
O Boże.
To ile w sumie? Dwie.
No to w sumie mieli trzy, no.
A co powiedziałem?
Pod bluzą, pod twoją bluzą jest jeszcze jedna, nie?
Pamiętasz, co powiedziałem na klatce?
Nie. Nie.
Że średnia to jest pięć, nie?
Trzymaj.
Trzymaj, mówi do ciebie.
A, no, no już nie, spokojnie.
Nie wiem, czy nie był weźmie ten.
pięćdziesiąt groszy.
Tatuś, twoje zdrówko i mamusia.
pięćdziesiąt groszy.
To muszę sobie kupić jakiś
To tu masz też.
pięćdziesiąt groszy.
No.
To jest pięćdziesiąt groszy.
No, ale do dwudziestej drugiej, nie?
A dzisiaj zamierzasz jeszcze do Lidla?
Nie wiem. Pakuś, ja nic nie planuję.
No bo jak jeszcze z tego co mówicie dwie, dwie nalewki są, no to...
Nie, jeszcze jedna jest w takim razie.
A jedna.
Tak, jeszcze tam co jest pod twoją bluzą.
Mhm.
A, zimne.
To dwie już maknęli.
A ja.
No.
Szybkie ty.
To
Lepiej was ubierać niż chyba poić.
Nie żywić, nie?
No.
Zawsze tatuś mi tak mówił. Ciebie to lepiej ubierać niż mówi żywić. Bo ja kiedyś to zsuwałem jak wariat. Diabeł rogaty, no. <laughs>
Proszę, to...
Idź Darek na hurt, kup dziesięć lufek.
No ale co? Ale se normalnie pospałem się.
Tam są po trzydzieści groszy.
Co?
Po trzydzieści groszy. Jak jeszcze otwarte. Gdybyś kupił z dziesięć lufek, to byś miał na wymianę.
Ja już kminię o tym cmentarzu. Dobra, nic nie mówię. Dobra, koniec, bo zaczyna być sentymentalna. Pogadamy o starych Polakach, nie?
Mhm.
<laughs> Nie no, to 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 to.
Popadało trochę śniegu już.
Łukaszek już silnik włączył. To, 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 to już jest, to już wiadomo, co jest grane.
To nie ma już co gadać? Nie ma co gadać, to jest tak. Heniu. Heniusz wziął go na sentymenty.
Co jest? No.
Łukaszek już silnik odpalił. To, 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 to.
<laughs> Ale to dobra, no to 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 wiesz. Ale nie. Henia, Henia, Henia wzięła na sentymenty.
Już jest dobrze.
Wiesz, o co chodzi?
Mm.
Ja tylko się obawiam tego, żeby znowu nie wrócić na hotel, nie?
I to się w aucie to nie wróci.
To nie możesz wychodzić z auta.
Tak.
Żeby, żebyś tam nie pojechał. Co nie? Tak moje, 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 moje.
Na pewno.
Moje, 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 moje.
Moje, moje.
Kurde, jak wyjdzie, to, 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 to znowu się łazi ten.
A kto tak zawsze krzyczał? Moja, moja, moja!
Nie wiem.
Piłkarz Pogoni.
A. Dobra, idę stąd.
Tak, do opieki. Nie, chodzi o to, że wiesz. Nie no, już nie chce mi się tam, wiesz, w tym hotelu, kurde, tam koczować, ty.
Za drogo.
Przecież ja ostatnio nie słyszałem, z kim byłem, nie?
Za drogo jest.
Pod celą.
No z Kajmanem.
No.
No.
<laughs> Ja mówię, patrzę, nie no, mi wprowadzają Kamana, ty.
A ten ma tam dobre tego, bo często gęsto jest.
No to przecież on ma swoją miejscówę nawet.
No. <laughs>
Przecież ten, ten yy, yy, wiesz, ten yy, pielęgniarz, nie?
Rezerwacja.
Mówi, Dawid, no, ty tu masz swoją miejscówę, nie? No. Zobacz, nikt ci nie zajął twojej miejscówy. Kładź się u siebie.
To człowieku, ty jak mi zaczął nawijać północy, ja mówię, Kajman. Mówię, ty człowieku, ty przyszłeś tu się wyspać? Wytrzeźwieć? Czy rozmawiać? Ale nie, bo wiesz mały, ja cię dawno nie widziałem. Ja muszę się wygadać, wiesz tego.
Nie.
Mówię, dobra, to już mam pospane.
To ile byłeś na tej izbie? O której cię wypuścili?
O szóstej pięćdziesiąt.
To gdzie się tyle włóczyłeś? Do dziewiątej.
No jak? No jak? No jak? Temat se zbierałem.
Na, mówisz, na sucho nie idzie.
O szóstej pięćdziesiąt,
Puszkiny, puszkiny.
o szóstej pięćdziesiąt to ja z dworca wychodziłem.
A ja puszkiny zbierałem.
Skąd?
O szóstej pięćdziesiąt to ja z dworca wychodziłem.
Tak?
No bo gdzieś w Warszawę wróciłem.
Aha.
<laughs> Ty, nie zapomnę, jak do Warszawy pojechałem. Ja pierniczę. Dojechać dojechałem. A pięć dni wracałem. Ale stadion P G
Narodowy.
odwiedziłem. Ale jak wracałem, mówię, ty już taką depechę wpadłem, no co ten, wsiadłem do pociągu, Szefuncio, zgubiłem bilet tego, następnej stacji pan wysiada. A nie miałem dowodu, nie?
Mhm.
Ja mówię, że ja chyba torami pójdę do Szczecina. Ta, torami.
Tak.
Tylko musiałbym jak ta ciuchcia z zwrotnicą jechać, nie?
sześćset, sześćset kilometrów.
<laughs> Ale dojechałem. A jeszcze taki numer odwaliłem.
Na kredytowych, tak?
Ty, co?
Na kredytowych.
Nie chcieli mi dać, bo dowodu nie miałem.
No to na gapę inaczej mówiąc.
No.
No to na kredytowych.
Ty, w Choszcznie wy, wy, ten, wyskoczyłem, mówię, sushi. <laughs> Mówię do sklepu, nie? Poszedłem do sklepu, szybko, prędko, siuśkę, a nagle ktoś mnie łapie za habet. Dawaj, idziemy. A co ty sobie myślisz, K, że ja ślepy jestem? Ale Szefuncio, ja nic takiego nie mówię, nie? Czekamy na policję. To jeszcze <laughs> mówi tak o, tylko nie idź do Lidla, bo tam jest takie małe, jak cię chwyci, jak cię pie, to zobaczysz, nie? To ja wróciłem na ten dworzec, czekam na tą ciuchajkę, jest ciuchajka i tak o. On się nie kochana, żebym tylko do Szczecina dojechał. Dobra, chodź do tego, przychodzi taki młody konduktor, bileciki. Ja mówię, szefuncio, kurczę, no zgubiłem, nie? Następnej stacji wysiadasz. No dobra, jakoś mi się udało dojechać do Szczecina. Jak wy z tego pociągu, mój kochany Szczecin. <laughs>
To jakoś ci się udało.
No ale pięć dni wracać?
Między przystankami gdzie spałeś?
Co?
Między przystankami.
Ty, to było najdziwniejsze, że jechałem pośpiechem, a pośpiech nigdy nie staje na miejskich stacjach, nie? A oni specjalnie dla mnie zatrzymali pociąg. Ja poleciałem do kibla, zamknąłem się. Otwierać, ochrona! A ten tak o, kobieta, chłop jak dąb, facet, bilet. Nie mam i wiesz, stara bajera, nie? Wysiadasz. No to wysiadam i tak o. Nie wiem, co to za miejsce, jakaś wiocha. Chodzę, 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 chodzę. Patrzę, takie piwnice są, ale na zewnętrzne, nie?
No.
Kłódki nie ma. Patrzę, ci dwa fotele do tego. Usiadłem sobie, siedzę. Nie mogę usnąć. Idę na dworzec, a tam taka brama, prawie jak Brandenburska. <laughs> I ty, wlazłem tam, poszedłem na samą górę, patrzę, jest fotel, jest pierzyna, no to położyłem się, no i kimam. I słyszę, schodzę na dół, mówię, o chyba do pracy idą, nie? W tamtej miejscowości musiałem znowu jechać do Warszawy. Do Warszawy wlazłem do Żabki. Chciałem, chciałem, no próbowałem ukraść lumpa, czyli nie lumpa, tylko rumpera. A młoda ochroniara mnie puściła, no to na zaplecza. Przyjeżdża straż miejska. Co? Lepiej było za Johnny Walkera? I taka sama kara będzie, nie? A ten ochroniarz, a czyli ochroniarz to była straż miejska. O, mój imiennik, skąd jesteś? Ja ze Szczecina. Ze Szczecina? A co ty robisz w Warszawie? Przyjechałem Stadion Narodowy odwiedzić. No i psy wyjeżdżają i tak o. Co jest? A tutaj pan ze Szczecina przyszedł odwiedzić Warszawę i rumpera mówi ukradł. On się jak patrzy. I co? A ja mówię, życie. To ja ci zera mogę, kurwa, dam życie. Wyprowadzili mnie na zewnętrzną, otwiera sukę, wsiadaj. No to ja wiesz, krok, on tak o, stój! Wypierdalaj. Ja mówię, słucham? Jeszcze raz jak ci tu złapię, ci kopa wesoły, to zobaczę. Ty, a tam na tej Warszawie peronów, torów od groma. Patrzę, jest pociąg do Szczecina. O, Boziunie kochana, dziękuję ci. Razem do tego, do pociągu, no jak zwykle. Jeden przystanek, wysiadaj.
O Jezu, znowu to samo. I
Pojedynczo.
pięć dni do Szczecina wracałem. Mówi tak o, Boziuniu kochana, jak wrócę do Szczecina, to jak nasz kochany Jan Paweł drugi uklęknę i pocałuję ziemię. No jakoś wróciłem, no. A najlepiej idę, jeszcze jak ten świętej pamięci Wojtek żył, nie? Gdzie są chłopaki? A gdzie ty byłeś? Ja mówię, nie gadaj. A ojciec na górze telefon ładował, nie? Ja idę, patrz, on tak o. Nie no kurwa, gdzieś ty był? Ja mówię, w Warszawie. A coś ty tam robił? Pojechałem Stadion Narodowy odwiedzić. <laughs> Ale Lewandowskiego nie widziałem. <laughs> Bo gdyż było ciemno. No.